Witam, witam, z tej strony Damian, słuchajcie, jesteśmy na kolejnej mapce i dzisiaj gramy sobie w Minecrafta na shaderach. Te shadery są trochę takie niewyraźne, ale dla mnie spoko, no, ponieważ był nowy update w Minecrafcie i y, mamy chyba język polski. Tak, mamy język polski. I, i ponieważ poprzedni filmik bardzo wam się spodobał, postanowiłem nagrać drugi z takimi y, jakby y, mechanizmami redstone'a. Dzisiaj pokażę, pokażę wam mechaniczne drzwi, które się same otwierają, a więc wytłumaczę wszystko krok po kroku. Potrzebny nam redstone, y, czerwona pochodnia, płytka naciskowa, y, obojętnie jaka. Co jeszcze? Poczekajcie, bo ja dawno nie budowałem tego. Dlaczego dawno nie było odcinków? Yy, otóż, dlatego nie było odcinków, ponieważ yy, yy, bo nie mogłem się zalogować na moje konto Minecraftowy Świr, tak? Bo zapomniałem hasło i nie dało się go zmienić. Yy, I dlatego tak było, ale dzisiaj coś się stało, że mogłem wpisać i jakoś dziwnie to wyszło. I dzisiaj właśnie postanowiłem nagrać teraz, przed chwilą właśnie usunąłem i nagrałem ten filmik. Robimy sobie tak i tutaj muszą być y, cztery kratki odstępu, czyli na tej czwartej kratce kładziemy to, żeby po prostu było tutaj, żeby tutaj były dwa takie T. O, coś takiego nam ma wyjść. Tylko poczekajcie. Teraz tutaj kładziemy sobie to pochodnie i jeszcze tutaj redstone, żeby nam to tak wypychało, ponieważ może większość z was już zna, ale zna. Przepraszam, przepraszam, sorki, ale ja pokażę jeszcze raz. O, jak mamy takie coś, to gdzie mamy tą pochodnię, budujemy takie coś. O, i robimy trzy na trzy. Yy, właśnie odpaliłem sobie te shadery, ponieważ yy, pobierz shaderki, pobierz shaderki, pobrałem. Jeżeli, czekajcie. Jeżeli chcecie właśnie więcej odcinków z tej serii, bo pobrałem shadery, jak zainstalować takie shadery, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, kliknijcie łapeczkę, będzie sześć łapek w górę, siadam, robię filmik i po prostu gramy. Yy, poczekajcie. I tutaj muszą być raz, dwa, yy, cztery. Tutaj muszą być cztery takie podwyższenia, a reszta to na trzy. Poczekajcie.
O, kurde. I tak to ma wyglądać. Jeszcze tutaj. Okej, tak to ma wyglądać. Z drugiej strony to będzie inaczej. A więc polecam obejrzeć do końca. Tak. Tak. Tylko pamiętajcie, żeby ta pochodnia nie była tam oparta, tylko tak, tak, stała sobie. Bo jak zrobimy yy, tak, to nam to nie będzie działało, jak widać. A musi być w ten sposób. Poczekajcie, czemu to nie działa? Poczekajcie, co się stało? Halo? Chyba na shaderach nie można tego zrobić. Ale spróbujemy. Jakby co, to, to wytnę ten film i po prostu zrobię nowy. Tak jakby coś było. Poczekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie wiem, dlaczego tak to się stało w ogóle. W ten sposób. I teraz to powinniśmy połączyć. Czekajcie, bo może nie można tego na po prostu na shaderach tego zrobić, ale, ale dałby radę. Poczekajcie, chyba da radę. Poczekajcie, i tutaj, gdzie mamy to, stawiamy te płytki. Tak, dało radę, a więc to działa. Mam nadzieję, że uważnie się przyjrzeliście. Tutaj jest pochodnia, z drugiej strony też jest pochodnia, to połączyłem i to jakby tutaj. To już mamy gotowe. Yy, teraz tutaj jak to będzie wszystko wyglądało. Poczekajcie, bo ja zapomniałem. Dawno nie grałem, nie budowałem, znaczy takich tych. Tak i tak, bodajże. Bodajże coś takiego. I tutaj, gdzie mamy to, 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 to. Robimy tak, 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 tak i dokopujemy się tam. O, o już jak się dokopaliśmy, to połączmy to redstone'em. Poczekajcie, muszę tam, o! Kur, o, dobra. Połączamy. Poczekajcie, bo ja nie wiem, czy ja to... Poczekajcie, a tutaj. Tutaj i tutaj. Poczekajcie, bo ja nie wiem, bo no może ja źle coś zrobiłem. Sorry, że jestem taki dzisiaj nieprzygotowany, ale no, coś takiego robimy. Coś takiego. I to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wszystko wam dobrze wytłumaczyłem. Oczywiście możecie to sobie wybudować. Właśnie, jeżeli chcecie odcinek, jak wgrać takie shadery za pomocą jednej apki, no to polecam wbić sześć łapek w górę, ja wtedy siadam, robię kolejny odcinek. A więc to było na tyle. Pa, pa!